No dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie jednej z waszych ulubionych serii, czyli Drogi do Odrodzenia Imperium Rzymskiego. Z tej strony ja, wasza ulubiona dżęziara, więc nie zwlekajmy i kontynuujmy podboje. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że mam bardzo dużą ekonomię. Mój władca niestety jest stary, więc prawdopodobnie za chwilę będę musiał mieć jakiegoś dziedzica. Ja sobie mam dwóch dziedziców, z czego każdy włada w Polsce, więc niezależnie od tego, kto zostanie królem, ja przejmę terytorium Polski. Po co mi to? Nie wiem. Zaczniemy sobie również, moi drodzy, od pielgrzymki, na którą wybieram się od razu, bo potrzebuję mnóstwo pobożności. W dodatku płyniemy również do Jerozolimy, więc to będzie gruba pielgrzymka. O, i mój władca został mędrcem, proszę, proszę. Ogólnie to nie wydaje mi się, żeby w tym filmie stworzył już Imperium Rzymskie, ale postaram się podbić sporo obszarów. Dzisiaj się skupię głównie na Francji i Hiszpanii, bo te państwa, powiem szczerze, mnie wkurzają jak mało które. Są za duże po prostu. Ja wam powiem szczerze, ja liczę na to, że mi się urodzi jeszcze jakiś jeden syn, bo ja nie chcę tamtych jako moich następców. Tam mamy 1000 pobożności, więc możemy w tym momencie kupić jakieś roszczenia do księstw i coś tam popodbijać. No spoko, wróciliśmy do domu i teraz możemy wyruszać na kolejne podboje. Tylko jak się skończy krucjata, bo przez to dostanę modyfikator atakowania sojusznika, a tego byśmy nie chcieli. No, w sumie w międzyczasie to możemy iść sobie jeszcze tutaj na świętą wojnę, o odbicie tych księstw, w zasadzie tego jednego księstwa. Dobra, armia wroga zniszczona, oblegamy teraz stolicę i to będzie raczej w moment oblegane. Dobra, wojna wygrana, kolejne księstwo moje. O, mój władca sobie nawet okularki dorobił, proszę, proszę. Ja mam sojusz z tym państwem, ty, ja nie chcę sojuszu, można jakoś go zerwać? Co jak wypowiem wojnę sojusznikowi? Co się wtedy stanie? Stracę jeden poziom sławy, dobra, warto. Ja dostaję tyle prestiżu, że ja to w moment odrobię. Oj, Prowansja się we mnie wbija. No ledwo, ledwo, ale wygrałem tę bitwę, elegancko. Dlatego szturmujmy dalej. Władco, ty musisz jeszcze troszeczkę pożyć, więc nawet mi się nie wybieraj nigdzie. Znowu się we mnie wbijają i teraz przegram. Mhm. Dobra, wycofamy się i za chwilę wejdziemy znowu. Wysyłam też hajs moim wszystkim wasalom, żeby się, broń Boże, przeciwko mnie nie buntowali. Dobra, armia jest odnowiona. Spróbujemy tu stoczyć kolejną bitwę, którą przegram. No, chociaż blisko było. Dobra, to wycofamy się jeszcze raz. Kurde, głupio tak bitwy przegrywać. Mamy też trebusze, moi drodzy, więc teraz w moment będę odbijał prowincje, które oni kontrolowali. O to chodzi, dokładnie. Tu rozbijemy jedną armię Akwitanii i drugą od razu też. No ja mówiłem, dwie bitwy przegracie, ale trzecią wygracie, tak? Tu się nie ma co przejmować. Okej, jeszcze jedna bitwa z armią Akwitanii. W moment będzie rozsmarowana. Tak jest, łatwiutko. Możemy robić legendę, ale ja legendy robić nie lubię, powiem szczerze. Wkurzają mnie te legendy, one mi tak naprawdę nic nie dają. No chyba, że dają i ja robię głupotę, więc jeśli ktoś z was wie coś na ten temat, to będę wdzięczny za informację. Okej, oblegamy stolicę Akwitanii i wojna będzie skończona. Piękny, połowę Francji prawie zjemy. No dobra, bez przesady, że połowę, ale Lazurowe Wybrzeże jest moje. No, wyślę temu władcy od razu podarunek, tak żeby mnie polubił, no i już lubi, elegancko.
Tak w ogóle to w poprzednim odcinku ja wam mówiłem, że nie mogłem powiedzieć wojny Bizancjum. Wiecie dlaczego? Ja wam już mówię. Bizancjum, przez to, że kultura grecka ma taki modyfikator, nie mogą wypowiadać wojny postaci, które mają negatywne cechy. A ja taką negatywną cechę mam, bo jestem melancholijny, niedołężny, garbaty. Więc jest to, powiem szczerze, głupie, no ale tak to działa. Znaczy, nie wiem, czy to jest głupie, no ale po prostu tak to działa. A tutaj tron odziedziczy już widzę Kaweksu, który ma Małopolskę i Wielkopolskę, no to fajnie. Oddam tę ziemię od razu, przecież niepotrzebne mi to jest kompletnie. Dobra, ja mam też taki pomysł, że ja niektórym władcom pozmieniam kontrakty, damy im... Zwolnię ich z paru rzeczy, oni będą mnie wtedy bardziej lubić, bo ja i tak dużo zarabiam ze swoich domen, nie? Dobra, moglibyśmy podbić tą prowincję, spoko. To teraz idziemy podbijać Hiszpanię. Podbiliśmy kawałek Francji, no to teraz idziemy na Hiszpanów. Rzeź, jak zwykle. Kolejne dziecko się urodziło. Nie nazywam ich, bo to nie są moje dzieci. Ja wam mówiłem, że będę nazywał waszymi nikami moje dzieci i też przypominam o tym, że jeśli ktoś z was chce być nazwany, to musi napisać hashtag imię i do tego swój nick, bo mi wtedy będzie łatwiej to zebrać. Okej, wypowiadam wojnę tutaj kolejnemu państwu o kolejną świętą wojnę, o kolejne księstwo. Bo z tym Rzymem trochę nam zejdzie, powiem wam uczciwie. Jeszcze mi tu bunty chłopskie jakieś wybuchły. Wezmę sobie do tej wojny sojuszników, bo czemuż by nie. Niech sojusznicy też sobie powalczą. O, tutaj mój dowódca przegrał bitwę jednak z nimi. A bo ja nie patrzyłem, bo ja tłumiłem bunty w Rzymie wtedy. Dobra, rozbijemy ich w kilku bitwach. Taki jest plan. Fajnie by było jeszcze, jakby jakiś sojusznik przyszedł. O, już idą. Bardzo dobrze. Chodźcie tu i będziemy się bić tutaj w tych górach. Dawaj, dawaj, dawaj. O, moi synowie się urodzili. Dobra, to ja was miałem nazywać imionami, to zaraz sprawdzę, jakie wy mieliście. Dobra, jako pierwsi idą Shrek i Garfield był. Spoko, proszę bardzo, miałem nazywać i nazywam. A tutaj bitwa wygrana, odbijamy teraz... Nie, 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 czemu na morze idziesz? Odbijaj ziemię i idziemy dalej podbijać Hiszpanię. Oj, wbijają się we mnie, ale wygramy, na spokojnie. Tej wojna wygrana, bo pojmałem lorda. No i proszę bardzo, kolejne księstwo moje. No i niestety, mój władca będzie martwy w ciągu roku. Mamy problem i to duży. Myślałem, że trochę dłużej ten władca pożyje. Mój tron odziedziczy Kaweksu, wydziedziczamy te dzieciaki. Bo wiecie, zanim ja dzieciaki ogarnę do rządzenia, to przecież minie nie wiadomo ile lat. Ja sobie pozwolę jeszcze kupić tutaj roszczenie na to księstwo i zaraz będę wypowiadał mu wojnę. Niepokoi mnie też jedna rzecz, mianowicie to Imperium Mongolskie. Wy widzicie, jakie to jest wielkie? Mi się to prawdę powiedziawszy nie podoba. A już jest 1200 rok. Dobra, wypowiadam wojnę. No tak, i odszedł cesarz, tak jak mówiłem, jemu został rok, no i teraz mamy nowego, zobaczymy, czy będzie to skutkowało jakimiś buntami wasali większymi. On ma walkę rozwiniętą, kurde, to niedobrze. Idź w naukę, kolego. Nie mam małżonki, to nawet dobrze, zaraz sobie jakiegoś sojusznika fajnego znajdę. Ojoj, jest problem, wybuchną mi dwie albo trzy frakcje. Mamy 1400 golda, więc w razie czego kupię sobie po prostu najemników. Dobra, wybucha pierwsza frakcja i wybucha druga frakcja. Ja tutaj w międzyczasie jeszcze zakończyłem wojnę. Zdobyliśmy to księstwo, elegancko.
I teraz wzywam do tej wojny wszystkich członków rodu. No, oblegają Rzym, czyli coś czuję, że zaraz się skończy wojna. A nie, jednak się jeszcze nie skończyła, bo mnie nie pojmali. Myślałem, że mnie pojmą. Ale artefakt straciłem. No dobra, grunt, że nie straciłem tego drugiego artefaktu, tego ważniejszego, czyli korony papieskiej, którą mam na głowie. Okej, jedną armię chociaż ich rozwaliłem. Nowe dziedzictwo dynastii, ty, tu się coś przyda. Waleczność nowe. Więcej waleczności, to się przyda na pewno. Czy ogólnie ja tę wojnę z wasalami przegram, to nawet nie ma co ukrywać. To tą trzeba wygrać, bo jeżeli tą przegram, to oni się staną niezależni. A tu się poddam, bo i tak tej wojny nie wygram. Tą drugą się skupmy wygrać. Dobra, tu rozbijamy jedną armię. O, uciekamy. 18 tysięcy, ajajaj, dużo, dużo, dużo. Dobra, i mamy już blisko siebie tego gościa z Imperium Mongolskiego, więc teraz będziemy starali się go, wiecie, sprzątnąć. Wtedy się to Imperium Mongolskie rozpadnie. I oby ten spisek się udał. No strasznie ich tu dużo, a ja sojuszników w ogóle nie mam. Dobra, Han nie żyje, Imperium Mongolskie się rozpadło. Imperium Mongolskie się rozpadło, ale ja zaraz upadnę od tych wasali. Jak ja już kolejną bitwę przegrałem. Może i oni odzyskali niepodległość, ale ja ich zaraz odbiję. Spokojnie. Grunt, że całą swoją domenę utrzymałem. To, że tam paru wasali się wyzwoliło, niedużo się wyzwoliło. Verona, Sabaudia, Epir i Barcelona. O kurde, Epir jednak to jednak dużo. Dobra, nieważne. Zaraz to odbiję. Najważniejsze sprawy, że jako tako przetrwałem i że Imperium Mongolskie nie istnieje. I już jest dobrze. Kogo ja oszukuję? Dobra, mniejsza z tym. Walczmy po prostu. Imperium Rzymskie powstawało w bólach, ale powstanie, obiecuję wam to. Wiecie, ciągle wygrywać też się nie da, nie? Czasem trzeba też coś przegrać. No dobra. Powrót do mojego imperium zaczniemy od podbicia Urbino. Powolutku będziemy podbijali. Wiecie, mi chodzi o to, żeby nie pokazywać wam, że ta gra jest prosta czy coś, tylko że w tej grze też można przegrać, bo ta gra nie należy do najprostszych, powiem uczciwie. To nie jest najprostsza gra Paradoksu. Tutaj masz problemy nie dość, że wewnętrzne, to jeszcze zewnętrzne. Znaczy nie dość, że zewnętrzne, to jeszcze wewnętrzne. I to jest problemem w tej grze. Powiem wam uczciwie, utworzenie Imperium Rzymskiego to do najłatwiejszych rzeczy nie należy. Tyle, ile tu trzeba podbijać, to jest jakaś masakra. Dobra, chodźmy na świętą wojnę w Afryce kolejną. Okej, ja podbijam Afrykę, oni poszli podbijać Hiszpanię. No proszę, możemy się tak wymienić. Boże, kolejna frakcja niepodległościowa. Boże, 31 miesięcy, no nie. No ale to przynajmniej zdobyłem. Trzeba by podbustować legitymizację, bo ja mam dopiero na pierwszym poziomie, powiem wam. To jest jakaś tragedia. Chodźmy na pielgrzymkę do Watykanu. Blisko mam, praktycznie pod domem, to idę. No i też nie mam wyjścia, muszę rozbudować całą swoją armię do 12 poziomu tutaj, bo jeśli nie daj Boże dojdzie do jakiejkolwiek większej wojny, to ja będę miał problem. Dobra, idziemy na kolejną wojnę o księstwo w Hiszpanii. Oczywiście świętą wojnę. Kolejny dzieciak. Dobra, kolejny to Cyril, zgodnie z umową w komentarzach. Rozbijam armię wroga, no i szybko oblegamy prowincję. A patrzcie, jaki tu fajny budynek jest. Grenada. Dobra, mamy to. Kolejne księstwo zdobyte. Nie zwlekajmy, moi drodzy, od razu wszystkie święte wojny. Podbijmy chociaż pół Hiszpanii. W ramach zamiast tych wasali, których straciłem. Czy Weronę to dobrze, że straciłem, bo ona miała Czechy, to i tak bym musiał jakoś mu te Czechy odebrać, bo ja Czech nie potrzebuję i nie chcę. A ktoś mi powiedział wojnę. Werona właśnie, ty. Użył się chyba. Dopiero co o nim mówiłem. Kolejny syn. W takim razie on się nazwie Ariati. Trzeba będzie ich wszystkich powydziedziczać.
Dobra, to księstwo przejąłem. Oblegamy stolicę... Ktoś chce rozejm. Kto? Sabaudia? Nie. Oblegamy stolicę Werony i rozbudowujemy zamki na trzeci i drugi poziom, bo chcę, żeby dłużej w oblężeniach wytrzymywali. Dobra, cyk. Wojna z Weroną wygrana. 1000 golda mi wypłaci. Chodźmy odzyskać Sabaudię. Tradycyjnie zaczniemy od toczenia bitew. Kurde, ale już naprawdę ciężkie to Imperium Rzymskie. W sensie sporo podbijam, ale ciężko to utrzymać. Grunt, że Imperium Mongolskie się rozpadło. Ono już mi nic nie zagrozi. Żadne inne imperium nie będzie takie wielkie. No i wojna z Sabaudią wygrana. Przejęliśmy to. Nie ma co zwlekać, chodźmy na te święte wojny, podbijajmy tą Hiszpanię, bo roszczeń i tak na razie nie mogę robić, a muszę zrobić roszczenia, jeśli chcę podbić Barcelonę. Widzę też, że tutaj jeden z władców powiększa swoje panowanie w Afryce, bardzo dobrze. Imperium Rzymskie jest ci wdzięczne, przyjacielu. Dobra, armia wroga, o, wygrana od razu, bo pojmałem władcę, proszę bardzo. No dobrze, idziemy teraz tutaj. Będziemy teraz podbijać, mówię, tak jak mówiłem, wszystkie te państwa arabskie. Musimy się ich szybko pozbyć. Im szybciej, tym lepiej tak naprawdę i przy okazji uzyskam trochę ziemi, zanim wyrobię luki prawne. Pięknie, wojna wygrana, no to od razu wypodam kolejną, co będziemy czekać. I robimy świętą wojnę o królestwo. A nie, czekajcie, nie mogę zrobić teraz. Dobra, to o księstwo. Okej, armia wroga rozsmarowana. No to oblegamy szybko prowincję. Ktoś tu jeszcze idzie. Kurde, trzeba by to rozbić. Jakiś sojusznik z Kordoby. Szybko, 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 zanim... O, dobra, dwie bitwy i obie wygrane. No i pojmany władca. Południowa Hiszpania jest cała moja. Teraz tylko Portugalię trzeba by zająć jakoś. Ale zanim jeszcze to, to podbijemy sobie tutaj po kolei te państewka w Afryce. No nie, no do luk prawnych brakuje mi jeszcze jednego rozwinięcia. Kurde, myślałem, że już będę mógł kupować roszczenia. No to idziemy podbijać Maroko, idziemy na Fes. I elegancko, następna wojna wygrana. Musimy też wypowiedzieć wojnę Leonowi, bo niestety przez to głupie dziedziczenie odziedziczył terytoria Genui. A to były przecież moje terytoria, oddawaj to. Oj, ciężka bitwa z Leonem, nie wiem, czy to wygram. Dawaj, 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 dawaj. Jezus Maria, jak... Dobra, wygrałem, piękna rzeź. No i ślicznie, wszystkie ziemie odzyskane. Albo mi się wydaje, albo ten Epir się rozrósł. Nie mamy pobożności, więc idziemy na pielgrzymkę. Ja myślę, że pójdziemy sobie do Canterbury, jeszcze tam nie byłem. Kolejne rozwinięcie dziedzictwa dynastii. Ja bym wziął to, przyrost kontroli i powszechna opinia. Stabilniejsze państwo będzie. Okej, pielgrzymka zakończona, wróciliśmy, wszystko przebiegło zgodnie z planem, 1400 pobożności, robimy roszczenia na Barcelonę i na Spoleto. Armia Barcelony rozgromiona, idziemy na stolicę i wojna wygrana. Trzeba się pospieszyć, zanim krucjata wybuchnie, bo kolejną papież oczywiście zwołał. No i cyk, Barcelona wraca do mnie. No to teraz pora na wojnę z Epirem o odzyskanie znacznej części Włoch. Jedziemy. Zobaczymy, Epir, czy jesteś taki mocny. O, proszę bardzo, jaka rzeź, cała armia Epiru rozwalona. No nie, i przerwało mi tą wojnę, bo krucjata wybuchła. Mogłem pomyśleć wcześniej. No to dobrze, skoro w Hiszpanii trwa krucjata, to idziemy teraz podbijać dalej Afrykę. Zbliżamy się powoli do Egiptu. Wzorem Juliusza Cezara. Ty, udało się, straciłem cechę opętany, nie wierzę. Za pomocą modlitwy się to udało, ale kozak. Okej, wybuchły mi bunty wasali, a ja tu aktualnie biję się jeszcze z Afrykańczykami w północnej Afryce. Zobaczymy, czy to wygram. Wygram raczej na pewno. Tylko żeby teraz ten bunt wasali stłumić. Dobra, to księstwo przejęte. I teraz gdzie są bunty wasali? W Hiszpanii, dobra, biegnę. Mam jakieś takie dziwne wrażenie, że pokonanie tych wasali może być niemożliwe. Trochę ich dużo tutaj, wiecie? Dobra, wzywam do tej wojny sojuszników i członków rodu i razem ich rozwalimy wszystkich. Dobra, bitwa numer 1, spróbujemy. Oj, nie uda się. Wycofaj się, generale. Za dużo ich po prostu. Znowu zyskałem cechę opętany. O Boże drogi, no. Na szczęście już moi sojusznicy nadchodzą. 4000 bo 4000, ale zawsze to jakieś wsparcie, nie? Kurczę, druga bitwa będzie przegrana z wasalami, ty ja przegram. Chociaż gdyby zacznę powoli odbijać miasta, szybko, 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 dobra, to Warscore spadnie. Powolutku, przyjaciele, powolutku. Mi sojusznicy na pewno pomogą. Dobra, no niby przegrywamy, a jednak wygrywamy. Zajmiemy tu zaraz stolicę Barcelony. To jest swoją drogą ciekawe. Barcelona dopiero co została moim wasalem i już się zbuntowała. Okej, wielka bitwa z wasalami, jedna z ostatnich. Jeszcze powstanie chłopskie wybuchło, jakby tego było mało. Dobra, to nie ma problemu, zaraz to wszystko stłumimy. I cyk, wojna wygrana z wasalami. Dobra, rozwiązujemy armię. Swoją drogą, patrzcie, dostałem jakieś pomniejsze hrabstwa we Francji. Nie wiem, po co mi to. Ale się w sumie przydadzą, bo i tak muszę Francję podbić. Ja się zmagam z zadłużeniem, wy sobie chyba jaja robicie. Przecież ja jestem potężną imperium. No i cyk, bunty chłopskie też rozwalone. Ktoś tutaj odzyskał terytorium moje, bardzo się cieszę. No i patrzcie, narobiłem sobie roszczeń do całego Epiru, więc w tym momencie wypowiadam mu wojnę i moim zadaniem będzie go podporządkować, no w jednej wojnie po prostu. Coś się stało i całą Francję ktoś odziedziczył. Jakim cudem to żeś zdobył Francję? Znaczy, z jednej strony to dobrze, bo wiadomo, więcej terytorium, z drugiej to tragedia. Bo teraz tamten wasal bardzo urośnie w siłę i... O Jezu, jaka frakcja, frakcja populistyczna. Ale będzie buntów. Bijemy się z armią Epiru, Boże, to jest za łatwe, za łatwe. Jeżeli armie są równymi albo ewentualnie troszkę większe, to one nie mają szans. Elegancko, wojna z Epirem skończona. To co ja z tą Francją zrobię? Czemu ja to w ogóle odziedziczyłem? To jest dziwne jakieś. Patrzcie, to jest w ogóle wszystko nieposegregowane. To nie jest, to nie należy już do Sycylii. Ty, mamy wojnę z Bizancjum o Bizancjum. <laughs> Fajna nazwa. Wojna z Bizancjum o Bizancjum. No ale tak się nazywa, trudno. Boże, ile ja mogę tytułów utworzyć. A zaraz, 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 bo tu są jeszcze bunty jakieś. Co się stanie, jak wy to wygracie? Przejmiecie tytuł Francji, tak? Nie, może im to oddam, po co mi Francja? Nie, no dobra, nie zmarnujemy takiej okazji. Idź to wszystko tłum. Choć tego jest ogrom dużo. Nie wiem w ogóle, jakim prawem ja to przejąłem, ale okej. Ja tego przecież nie stłumię. Ty, no zobaczcie, ja przegram tą wojnę z tym czymś. Dobra, zróbmy tak, ja oddam te terytoria. Brawo, po co ja to w ogóle robiłem? To jest takie brzydkie. Dobra, ale oddałem. Zaraz to wszystko posprzątamy w kolejnych wojnach. Idziemy spalić Konstantynopol. Dobrze, powolutku. Podbiliśmy troszeczkę Francji, podbiliśmy trochę Bizancjum. Pozyskując ziemię, chodźmy teraz do Portugalii. No i kolejne rozwinięcie z dynastii. Każdy dziedzic zaczyna z modyfikatorem trwałość rodu, co zwiększa jego legitymizację o 10%. Ty, to fajne jest. Ale ja sobie pójdę w złowrogą reputację. Może mi się będą niektórzy wasale bali i wtedy mi nie wypowiedzą wojny. A, weźmy się wreszcie za te niedobitki Francji, bo to wygląda paskudnie. Aha, ja tu walczę z Akwitanią, a mi wypowiedział wojnę kto?
Jakieś wielkie miasto Genewy, no spoko. Najpierw rozprawiaj się z Akwitanią, a potem z tamtymi, proste. Dokładnie tak, Akwitania zabrana. Chciałem powiedzieć brzydko, oj, przepraszam. Dobra, toczymy bitwę, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, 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 dobra. Jezu, jaka pięknie, ślicznie. Łatwo z wami. Coś Niemcy mnie tu będą atakować. Dzisiaj jest 1 września, jak ja to nagrywam. Rocznica drugiej wojny światowej. Nie poddamy się, moi drodzy. Będziemy walczyć wiecznie. I kolejna bitwa. Ojejku, ojejku, ojejku. Wbijają się we mnie i zostają zmaltretowani. Straty 300 do 5000. No jaka szkoda. No i bitwa wygrana, wojna również. Wypłacaj mi hajsa, nie gadasz głupoty. Dzień dobry, drogi biskupie. Dzisiaj przyszedłem do pana. Teraz pana muszę zjeść. Ładnie, mogę wypowiedzieć Wenecji o taki piękny kawał ziemi. Pewnie, że to zrobię. Mój władca ma 71 lat. Dobra, oby dożył 80 i będzie git. Już się zaczęły kolejne bunty wasali. O kurde, teraz są bardzo duże. Ja nie wiem, czy ja to wygram, bo się buntuje przeciw mnie Sycylia. Ja nie wiem, ale wiem, że wzywam wszystkich sojuszników. Ci zdrajcy z Sycylii oblegli mi Rzym. O nie, tak nie będzie. Pierwsza armia zniszczona, druga... A nie, to z Wenecji mi oblegli Rzym, nie z Sycylii. Wielka bitwa z wasalami. Kto to wygra, kto to wygra? Dawaj, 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 dawaj. Ja wygram. Łatwo. Dobrze, wojna z wasalami zakończona. Pędzimy szybko zajętą Wenecję, bo przecież z Wenecją nawet wojny nie skończyłem. No i niestety, mój władca będzie martwy w ciągu roku. Kurczę, no, myślałem, że on dożyje końca. Okej, jak to odziedziczy tron? Mam dwóch synów. Jeden jest ciężko ranny, drugi jest niezdolny, ale mam wybór. No dobrze, ja coś czuję, że za chwilę będzie po moim władcy, więc wydziedziczymy tego ziomeczka, który jest niezdolny i będziemy za chwilę dziedziczyć tron. O, i wojna z Wenecją wygrana. Elegancko. To teraz szybko, zanim odejdzie mi władca, wypowiadam wojnę o roszczenia tutaj. No i jeszcze jedno roszczenie na Akwitanię, rzecz jasna. No, wiedziałem. I zmarł. Long live the Emperor! Nowy cesarz. Zapewne będą mnie czekały teraz duże bunty, ale idziemy od razu w naukę, nie ma co czekać. I teraz szybciutko byleby wygrać tę wojnę, bo już się frakcje... Wiedziałem, już się frakcje robią, no właśnie. Ten władca długo nie popanuje, trzeba wszystkich wydziedziczać od razu. No, bo ja już wiem, co tu się będzie działo. A jedna wojna wygrana i teraz drugą tylko. Pojawił się komunikat i mamy nowego władcę. I gramy teraz panią, dzień dobry, 19 lat, okej. No, chociaż faktem jest, że teraz się wszyscy przeciwnie zbuntują. Oczywiście, biskup też mnie nie popiera, wszyscy mnie nienawidzą. To jest bardzo krótkie panowanie poprzednika, no trudno. Jakoś sobie na pewno poradzimy, dokładnie. Tutaj wojna wygrana, przejmujemy naprawdę spory kawał ziemi Francji. Musimy się teraz przygotować do wielkiej wojny z wasalami, moi drodzy. I mam tutaj taki problem, że nie mam żadnych grywalnych tytułów, które członkowie twojej dynastii odziedziczą po mojej śmierci. No co wy gadacie? Przecież ja mam tereny. Preferencja mężczyzn jest okej. Muszę mieć syna. Chyba. Nie. Nie rozumiem. Dziwne to. Nieważne. Dobra, nie damy się zastraszyć i mamy wojnę z taką frakcją. Ja wam powiem uczciwie, nie będę zwlekał. Wzywam od razu wszystkich możliwych sojuszników, łącznie z Cesarstwem Rzymskim, z Galicją, z tym panem, tym panem, tym panem, wszystkich, ciebie, ciebie, wszyscy do tej wojny.
I rozpoczynamy tę wojnę od oblężenia stolicy jednego z wasali. Tutaj przyszło do mnie Cesarstwo Rzymskie, więc mega się cieszę. Idziemy od razu na inne stolice. Musimy wydać tym wasalom jak najszybciej bitwę, którą będę w stanie wygrać. A widzę, że takowej nie mogę, no to dobra, oblegamy stolicę Akwitanii. I rośnie też kolejna frakcja, to są chłopi, tak? Zgadza się, to są chłopi, to nimi się nie przejmujemy. Nie żebym tam bagatelizował chłopów, tylko wiecie, oni mają słabe jednostki, więc... Dobra, dawaj, pierwsza bitwa, 6000... Ty, oni się desantują na mnie, brawo! Ty, i wojna wygrana, bo pojmałem króla, łatwo! Wszyscy wasale pokonani. Miałem, powiem szczerze, troszeczkę szczęście tutaj, bo pewnie by mnie ci wasale przeorali, gdybym nie miał sojuszników i tak dalej, ale dziękuję bardzo, że udało mi się ich pokonać. Dobra, możemy podbijać dalej. A zaczniemy od ciebie, paniusiu, tutaj, w tym małym państewku. No to teraz jeszcze możemy od razu tą Owernię całą zjeść. Zawładnięcie wszystkimi ziemiami de jure, dokładnie, bo mamy Królestwo Francji w swojej domenie, z tego co wiem. Okej, i Owernia pokonana, włączamy. Mamy praktycznie całe terytorium Francji, więc ładnie to wygląda. Ty jesteś królem Akwitanii, tak? Zgadza się. Ty jesteś królem Sycylii. Jak ja cię nie pojmałem? A nie, Jezu, ale żeś się spas, królu Sycylii. Byłeś kiedyś taki szczupły, chyba że to jest inny władca. Prawdopodobnie to jest inny władca, ale kto by się tym przejmował. Dobra, no to wypowiedzmy jeszcze jedną wojnę Portugalii, zajmiemy tam świętą wojnę wypowiemy po to, żeby zdobyć księstwo. Mój syn i dziedzic. Dobra, mamy następcę, świetnie. I główny dziedzic nie należy do dynastii. Jak to nie należy do dynastii? Dlaczego nie należy do dynastii? Nie rozumiem tego. I cyk, wojenka wygrana. I teraz tu by się jeszcze przydało, bo to takie brzydkie państwo. Święta wojna o hrabstwo, może być. Mam dużo pobożności, więc nie mam z tym problemu. No i cyk, dwie armie rozbite, kolejne hrabstwo przejęte. I w sumie wpadłem na jeszcze jeden pomysł. Odzyskamy Normandię, moi drodzy. Całą Galię praktycznie będę kontrolował, czyli Francję po prostu Imperium Rzymskiego. Ciekawe, czy będzie to jak w Asterixie i Obelixie i jedna jedyna osada będzie mi się opierała. No i Normandia przejęta. I kto to kontroluje? A, ty zostałeś tutaj. Znaczy ty, paniusiu. No i bardzo dobrze. I uznałem, że pójdziemy jeszcze na jedną wojnę z Marokiem. O bardzo duży obszar. Osłabimy w tym Maroko znacząco. Mianowicie chodzi mi o księstwo, kurde, nie pamiętam jak się to księstwo nazywa. No ale wiecie o co chodzi, taki duży obszar tutaj. Patrzcie o ironię, rekonkwista polegała na tym, że wypędzono muzułmanów z Półwyspu Iberyjskiego. Ja wypędziłem ich praktycznie z całej Afryki. No i teraz pytanie, czy uda nam się podporządkować Anglię, czy dobijemy Hiszpanię i czy uda nam się podbić to pieprzone Bizancjum?